Jankowski Kamil, numer 6. Ósemka Kobierecki Łukasz. Z numerem 7 Wawrzyniak Marcin. Z numerem 3 Adamczyk. Z numerem 16 Borkowski.
Tak.
Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. I powolutku wypuszczamy. Dobra, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, lekarz.
Nie do tyłu, do przodu bardziej. Szeroko!
Patrz, to jest.
Nie może tak!
W meczu dziewiątej kolejki czwartej Ligi Mazowieckiej Grupy Północnej Mazur Gostynin zremisował z Bzurą Chodaków 0-0. A razem z nami jest skrzydłowy gospodarzy Damian Surmak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedz, Damian, chyba szkoda tego meczu, prawda? Bo mieliście momentami dosyć dużą przewagę, jednak nie udało się jej wykorzystać.
Myślę, że bardzo. No, mieliśmy wiele sytuacji, może nie jakieś dwie takie stuprocentowe. Byliśmy moim zdaniem lepsi, oni się bronili, może parę kontr, no ale ogólnie bardzo szkoda, bo byliśmy o wiele lepszym zespołem, a tutaj kibice fajnie nas tutaj dopingowali, a zremisowaliśmy, no niestety.
Powiedz mi, w drugiej połowie mieliście momentami już przygniatającą przewagę. Dlaczego, gdy doprowadzaliście piłkę do bramki przeciwnika, było tyle nerwowości? Czy ona też, z czego ona wynikała?
Nie, no myślę, że sił nam nie zabrakło, po prostu oni bardzo grali, tutaj mieliśmy bardzo mało miejsca. Może trener bardzo dobrze nam mówił, że powinniśmy skrzydłami dorzucać, może by coś się udało, a graliśmy moim zdaniem za bardzo środkiem, tak samo mówił trener.
Jak oceniłbyś swoją grę? Wiem, że to jest takie niezręczne pytanie, ale jednak poproszę cię o to.
Nie, może nie będę oceniał siebie, tylko chociaż mogę ocenić, no myślę, że zagrałem jakoś tam, moim zdaniem niezbyt dobrze.
Nie da się ukryć, że dzisiaj straciliście 2 punkty, a nie zyskaliście jeden. Chyba trzeba to będzie nadrobić w następnych meczach, prawda?
No tak, myślę, że ten remis to dla nas jak porażka. Że tym bardziej, że przyjeżdża drużyna, która ma 0 punktów i traci w meczu bardzo dużo bramek co mecz, więc no zobaczymy, no jest następny mecz, jest wyjazd, zobaczymy, jak to będzie.